Witamy w murach Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych. Mamy dzisiaj niezwykłe wydarzenie, Dzień Dziecka. Po raz kolejny spotykamy się z dzieciakami na wspólnej zabawie. Oczywiście nie byłoby tej zabawy, gdyby nie Fundacja Promień Słońca, gdyby nie Fundacja Dr Clown, no i oczywiście Starostwo Powiatowe, które zawsze pamięta o naszych dzieciach.
Dzień Dziecka to czas szczególny. Szczególny dlatego, że nasze myśli, słowa, uczucia kierujemy do naszych najmilszych i tych najwspanialszych, do naszych dzieci, zarówno tych młodszych, jak i starszych. One jeszcze o tym nie wiedzą, ale czas dzieciństwa to najpiękniejszy okres w życiu. I życzymy jej tej beztroski, tego bezpieczeństwa i tego ciepła, które my dorośli im ofiarujemy. W tym szczególnym dniu moja obecność tutaj też dowodzi o to, że przywiązujemy ogromną wagę do wychowania dzieci, do ciepła, do miłości i przez ten fakt obecności chcemy to docenić.
Zapraszamy do wspólnej zabawy. Będzie mnóstwo atrakcji. Przyjechały panie z Koła Gospodyń Wiejskich ze Skubianki. Mamy tutaj mnóstwo stoisk, na których będziemy malować buziaki, robić warkoczyki, tańczyć, bawić się.
Dzisiejszą imprezę organizuje samorząd uczniowski. Tak naprawdę to sami uczniowie wyszli z inicjatywą dzisiejszego spotkania. Jest to cykliczna, coroczna impreza. Przez wiele lat odbywała się na dworzu. Niestety warunki atmosferyczne sprawiły, że musimy przełożyć imprezę do budynku szkoły. Impreza tak naprawdę jest pełna niespodzianek i atrakcji. Dla naszych uczniów najbardziej liczy się to, że będzie i kolorowo, i głośno. Mam nadzieję, że to będzie udany Dzień Dziecka dla naszych dzieciaków.
Dziękujemy bardzo jeszcze raz. Brawa.